Istnieje duża szansa, że nawet jeśli nie macie do czynienia z grami na konsolę, to tytuł Halo obił wam się kiedyś o uszy. Trzy części tej strzelaniny, która przez wielu uważana jest za przełomową, jeśli chodzi o rynek konsol produkcją, doczekała się kolejnej odsłony. Tym razem jednak główny bohater serii, czyli Master Chief, był zajęty czym innym. Tym samym programiści z Ensemble Studios byli zmuszeni do stworzenia gry bez niego i w troszeczkę innej konwencji, niż to miało miejsce poprzednio.
At first it was going well. Then setback after setback.
Czy kolejne Halo to coś, o co warto walczyć, czy raczej jest to daremna walka z wiatrakami?
Loss after loss. Made what was going to be a quick and decisive win into 5 years of hell. Of course, that's all Harvest is today. It's hell down there. But now it's ours again.
Gra rozpoczyna się w 2531 roku, czyli około 20 lat przed wydarzeniami znanymi z pierwszej gry Halo. Ziemskie siły od kilku lat toczą zażartą walkę z siłami Covenantu na planecie Harvest.
We need to turn that around, Sergeant. Serena, what's our status?
Przybywa na nią statek Spirit of Fire w celu zbadania, dlaczego po tak długim czasie wróg dalej nie chce odpuścić.
We've got a lot of troops retreating from base. Forge can regroup them. Our numbers may be sufficient to retake the base.
Głównymi bohaterami po stronie ludzi są dowódca Spirit of Fire kapitan James
Prep for pod launches, bring weapon systems online.
Expecting trouble, Captain?
Gregory Cutter, sztuczna inteligencja komputera pokładowego znana dobrze fanom serii Serena i dwie postacie, w które wcielimy się w poszczególnych misjach, czyli sierżant John Forge i profesor Ellen Anders.
Harvest may be ours again, but I don't think the Covenant appreciate that yet. Sergeant Forge, report.
Historię w grze poznajemy oczywiście podczas właściwych misji, jednak jako dopełnienie fabuły pomiędzy każdą z nich możemy oglądać świetnie zrealizowane animacje.
That complicates our mission. Anders, what have you got?
Captain, scans of the northern polar region show some interesting Covenant activity on the surface.
W trybie dla jednego gracza mamy do przejścia 15 misji. Są one zróżnicowane co do budowy, a w każdej z nich musimy osiągnąć konkretny cel, bowiem osiągnięcie tychże celów ściśle łączy się z fabułą samej gry. Mamy więc zadania zniszczenia wroga lub też niesienia pomocy, czy też ewakuacji z pola walki. Od razu trzeba zaznaczyć, że w tym trybie mamy możliwość wcielenia się tylko i wyłącznie w siły ziemskie. Covenant i Flood są niedostępne. Jednostki, jakimi przyjdzie nam sterować, są dość standardowe.
Air support en route, Sergeant.
Jest więc piechota, czołgi przeróżnej maści, pojazdy bojowe i jednostki latające.
They'll take out the armor. The rest is yours.
Short sword inbound. Bombs away.
W świecie Halo nie mogło oczywiście zabraknąć Spartan, czyli genetycznie zmodyfikowanych super żołnierzy. Charakteryzują się oni większą żywotnością i sprawnością na polu bitwy. Mają też możliwość przejmowania wrogich pojazdów.
W trakcie pokonywania wroga nasze jednostki zdobywają stopnie wojskowe, co przekłada się na zwiększenie ich skuteczności w walce. Oczywiście w większości misji oddziałami dowodzić będzie sierżant Forge. Część jednostek posiada także specjalne umiejętności, które możemy wykorzystywać w odstępach czasu. Żołnierze mogą na przykład rzucać granatami, a Warthogiem możemy staranować piechotę wroga.
I can drop reinforcements at that landing pad if you can remove all hostiles in that area for me.
Jako wsparcie mamy krążący po orbicie nad nami statek macierzysty Spirit of Fire. Za jego pomocą możemy uzdrawiać naszą armię czy też budynki, a z bardziej ofensywnych zagrań można by wymienić kilka sposobów bombardowań czy też możliwość transportu jednostek. Wszystkie te czynności oczywiście są dostępne za określoną sumę pieniędzy. A po użyciu, podobnie jak to ma miejsce wcześniej, wymagają one czasu, aby ponownie można było z nich skorzystać. Przyjrzyjmy się bliżej budowaniu naszej bazy. W przeciwieństwie do większości dzisiejszych strategii, możemy ją postawić tylko w specjalnie do tego wyznaczonych miejscach. Początkowo cały kompleks składa się z budynku głównego oraz doków, które możemy zapełnić wybranymi przez nas budowlami. Dwa najważniejsze obiekty to oczywiście reaktor oraz składnica. Reaktor dostarcza nam energii wymaganej przy tworzeniu jednostek bądź też innych budynków. Składnica natomiast nieustannie zwiększa stan naszego konta, przyjmując lądowniki ze statku macierzystego.
The enemy is building up their defenses. We will have time to prepare.
Inne budynki to na przykład koszary, lotnisko czy też zbrojownia. Naturalnie każdy budynek jest za coś odpowiedzialny. I tak w koszarach trenujemy zwykłych żołnierzy, w zbrojowni ulepszamy wybrane części naszej armii, a lotnisko mówi samo za siebie.
Complete.
Przy budowie naszej bazy zawsze trzeba pamiętać o tym, że jeśli posiadamy tylko jeden jej egzemplarz, z racji ograniczonych miejsc budowy musimy dokładnie określić, co chcemy budować. Większa ilość składnic da nam szybciej zwiększające się konto, kosztem jednak tego, że nie będziemy mieli miejsca na budowę wszystkich typów jednostek. Problem ten naturalnie znika, jeśli posiadamy więcej niż jedną bazę. System ten może wydawać się nieco ograniczony, jeśli chodzi o możliwości rozbudowy, jednak w tym przypadku sprawdza się wyśmienicie. Jako że na konsolach sterowanie w tego typu grach jest nieco zubożone względem komputera, za sprawą małej ilości przycisków na padzie, autorzy postarali się o dość przyjazny system kontroli. Tak więc po zaznajomieniu się ze sterowaniem bardzo łatwo jest nam kontrolować przebieg bitew, czy też szybko przenosić się na poszczególne miejsca na mapie. Jednym przyciskiem możemy zaznaczyć wszystkie nasze jednostki na mapie, drugim te, które akurat znajdują się w polu naszego widzenia. Klikając dwa razy zaznaczamy wszystkie tego samego typu, a przytrzymując A rozwijamy kursor, którym możemy zaznaczyć to, co nas interesuje.
All units.
Trzeba przyznać, że autorzy cały system wymyślili dość sprawnie i co najważniejsze od podstaw. Jednak brakuje w nim często przydatnej opcji tworzenia własnych grup, bądź też ukazania stanu energii jednostki pod jej ikoną.
Oprócz trybu dla jednego gracza nie mogło oczywiście zabraknąć multiplayera. W tym trybie można łączyć ze sobą dwie konsole, bądź też za pomocą sieci z wykorzystaniem usługi Xbox Live łączyć się z innymi graczami. Mamy tu do wyboru grę w trybie kooperacji, gdzie łącząc siły z drugim graczem możemy przejść którąś z kampanii dla jednego gracza. Lub też wziąć udział w pojedynku w grupach lub jeden na jednego. Przy wyborze strony mamy możliwość wybrania bohatera, który wnosi na pole bitwy jakąś specyficzną umiejętność. Jak sami na pewno zdążyliście zauważyć, twórcy bardzo poważnie podeszli do strony graficznej tej produkcji. Jako że Halo to światowa marka, jeśli chodzi o gry wideo, graficy i animatorzy nie mogli sobie pozwolić na żadną taryfę ulgową względem prezentacji. Trzeba przyznać, że wywiązali się z zadania bardzo dobrze. Fani na pewno rozpoznali już większość jednostek zarówno po stronie ludzi, jak i Covenantu. Wszystko wykonane jest z dużą dbałością o szczegóły, nie tylko wizualne, ale też i te dźwiękowe. Jeśli znacie serię Halo, praktycznie od momentu włączenia gry nie ma chwili zwątpienia w to, gdzie się znajdujemy. Oczywiście nie tylko stare jednostki przemierzają tutaj pole bitwy. Nowe typy, które stworzyli programiści, praktycznie niezauważalnie wtapiają się w resztę świata, ładnie komponując się z resztą.
You got it. Let's move.
Jeśli chodzi o słabsze strony tej gry, to w zasadzie nie ma ich zbyt wielu. Tak naprawdę największą bolączką są nasze oddziały, które czasami zblokują się nawzajem. Niestety na zwykłe przepraszam, nikt tu nie reaguje. Jeśli sami nie uporamy się z powstałym korkiem, nikt za nas tego nie zrobi.
Target.
Jeśli chodzi o ich sposób poruszania się po polu bitwy, zdarza się niestety, że same wpakują się w ogień wroga, nie przejawiając większej chęci do korekty obranej drogi. Przy dużej liczebności obiektów na ekranie zdarzyć się może, że animacja lekko zwolni. Niektórzy też wyrazili swoje niezadowolenie spowodowane faktem, że w trybie dla jednego gracza można sterować tylko siłami ziemskimi. Halo Wars przez wszystkich fanów tej serii zostało przyjęte z dość dużą dozą optymizmu. Po notach branżowych, jakie otrzymała ta produkcja, śmiało można stwierdzić, że nie tylko oni czerpią radość ze zmniejszania populacji Covenantu. Zadanie było ciężkie, gdyż aby nawiązać do tak utytułowanej serii jak Halo, tworząc przy tym po prostu dobrą grę, potrzebny był nie lada wysiłek. Teraz już wiadomo, że wojny Halo nie zawiodły, tak więc jeśli znacie i lubicie ten świat, to raczej nie trzeba was do tej pozycji namawiać. Jeśli jednak nie do końca przekonuje was ta strategia, zagrajcie w dość obszerne demo dostępne na Xbox Live Marketplace. Jest dość duża szansa, że i wy dołączycie do rzeszy ludzi kopiących zadki Covenantu. Na koniec warto wspomnieć o tym, że odpowiedzialne za tę produkcję Ensemble Studios zostało zamknięte. Trzeba przyznać, że odeszli z klasą.
Mac blast incoming. Mac on target. Mac
Halo Wars ukazał się wyłącznie na Xboxa 360.
Nice work. Let's get down there and see what the Covenant found so damn interesting.